Bruno Schulz, Sklepy cynamonowe. Ojciec mój był dnia tego dziwnie ożywiony. Spojrzenia jego, chytre, ironiczne spojrzenia, tryskały werwą i humorem. Potem, nagle poważniejąc, znów rozpatrywał nieskończoną skalę form i odcieni, jakie przybierała wielokształtna materia. Fascynowały go formy graniczne, wątpliwe i problematyczne. Jak ektoplazma somnambulików, pseudomateria, emancja kataliptyczna mózgu, która w pewnych wypadkach rozrastała się z ust uśpionego na cały stół. Wypełniała cały pokój jako bujająca, rzadka tkanka, astralne ciasto na pograniczu ciała i ducha. Kto wie, mówił, ile jest cierpiących, okaleczonych, fragmentarycznych postaci życia. Jak sztucznie sklejone, gwoździami na gwałt, zbite życie szaf i stołów, ukrzyżowanego drzewa, cichych męczenników, okrutnej pomysłowości ludzkiej. Straszliwe transplantacje obcych i nienawidzących się ras drzewa. Skucie ich w jedną nieszczęśliwą osobowość. Ile starej, mądrej męki jest w bejcowanych stołach, żyłach i flandrach naszych starych szaf, zaufanych szaf. Kto rozpozna w nich stare, scheblowane, wypolerowane do niepoznaki rysy, uśmiechy, spojrzenia.